Wszystkie pacjentki, które zostały zakwalifikowane do programu refundacji in vitro w programie Ministerstwa Zdrowia, mają również zapewnioną refundację leków do stymulacji poprzez NFZ. W związku z powyższym ta refundacja różni się od refundacji cykli komercyjnych. Cykle komercyjne obejmują pacjentki do 40 roku życia, natomiast w programie ministerialnym mamy prawo refundować leki pacjentom do 42 roku życia. Należy przy tym również zaznaczyć, że częściowa opłata refundacyjna jest przez pacjentów poniesiona zgodnie z cenami obowiązującymi w NFZ.